Pomogę sobie latać jak
Gdy powiem ci wyskakuj, to wyskakuj. Skok! A nie, nie skok, nie skok!
Jej! Dedłem.
Ja to jakiegoś gościa rozpizda. Nie, nie dobra, nie, żyję, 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 żyję. Tylko zaryłem trochę o dirta tam.
Ja też żyję. O, to goń go!
LOL!
On tu spadł.
Jak?
Gdzie jesteś?
Jest, zabiłem go.
No.
Ale nie wiem, jak to było możliwe, ale dobra.
Dobra, jak, ja jedę na spawna.
Fuck! LOL!
Ja jadę na spawna.
LOL, rozwaliło mnie nagle.
Ja jadę na spawna. Poczekasz za mną?
Dobra. Tylko że... Ej, jest samolot.
To poczekaj.
Dobra.
O, widzę cię.
Orzeł do bazy, proszę o pozwolenie na start.
A ja teraz mogę prowadzić.
Ja prowadzę. Dużo przyjęła, orzeł startuj.
Tu dużo razy.
Dziękuję, Róża. A co nasz, myślałem, to wróg. Sorki tego, do którego teraz... Tu ja widzisz go? Fajnie, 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 fajnie. Fightness! A to po prostu... Ej, znowu ten sam!
A czy ktoś cię zabił?
Tak. Zderzenie czołowe.
Mnie nikt. A ja, a ja, a mnie nikt nie zabił. Bra- było brak śmierci. Ja. I ty mnie musiałeś potrącić, kurde walu.
Dobra, jakiś tam...
Aućka! To ja idę na spawna.
Jest.
Widzicie, my tutaj lubimy samolocikami.
My lubimy w ogóle samoloty, my jesteśmy do tej grze uzależnieni. W ogóle wszystko co możemy to tylko latamy tym, z tymi samolotami, rozwalamy wszystko. A więc w następnym odcinku, tak jak wspominałem, nie będziemy sami, bo będzie z nami jeszcze dwóch kolegów. A ja dotarłem pierwszy na lądowisko.
A jakby co, to nie wiem, jacy to koledzy. A, nie, no nie wiem, no.
No, a Grzesiu?
Nie wolno mówić mi.
Co?
Zdradziłeś! Zdradziłeś, jesteś potworem.
Nie zdradziłem.
Zdradziłem, nie znam jakiego. Ty walu, wziął mi miejsce, to było moje miejsce. Dziękuję.
Jeża, dziękuję za start. Mm.
Odpowiem skakać, to skacz.
Dobra. <laughs> Gdy powiem pierwszy raz, to nie skacz. Powiem ci drugi raz, skacz.
Skakać!
To! Skoczyłem.
Samolot zdążył się rozbić. Tutaj, zbombarduj, to jest drugi samolot, bombarduj go. Strzelasz w niego?
No co?
Spadł. Chyba spadł.
Ja też.
Nie, nie spadł.
Ja, ja spadłem, wiesz?
Patrz, bombardują od tyłu. I czołg. Nie, od przodu, nie, od przodu. No.
Ja ledwam.
A więc tak, więc... Ee, gdzie być?
Dobra, w niektórych odcinkach to tak nie będziemy latać.
Dobra, więc e, to by był koniec, możemy tak powiedzieć, tego pierwszego...
Nie, nie, nie będzie koniec jak przegramy. To będzie koniec, czyli za czterdzieści sekund.
Dobra, skończymy za chwilę, a w tym czasie Kuba kieruje się w stronę lądowiska.
No, ja już jadę.
To bądź w samolocie, ale nie startuj beze mnie. I wiesz co, i wiesz co czynić. O, skończymy za dziewiętnaście sekund, bo tu się czas odlicza.
To dalej, gdzie jest?
Więc za chwilę skończymy.
Dobra, to, to ja już lecę.
Nie, stój! Czekaj za mną! A więc to byłby koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie.
Nie, ale poczekajcie.
<laughs> Subskrybujcie. Cześć, czołem i na razie. Pa!
A.
Nara.
Jedź! To, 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 to do widzenia. No.
Co ty mi zrobiłeś?
Dzięki. A co miałem zrobić?
Wywaliłeś mnie.
O!
Jaki ciotman. What the fuck?
What the flip?
What the fuck, Shrek? What the fuck? What the Shrek? What the fuck? Co za Shrek do cholery? Ah! Fuck you! Yeah, dead, you the fuck. You the motherfucker! Are you motherfucker?
Mam samolot ich, mam samolot ich, potwierdzam.
To leć w moją stronę gdzieś. O, idę.
Gdzie jest?
E, leć, leć w stronę naszego lądowiska.
Nie mogę! A, spadam!
Żyjesz?
Tak, żyję, spróbuję jeszcze raz polecieć.
A jak polecisz, skoro nie masz statku?
Ła, mam samolot! Stary!
Jak ty możesz mieć samolot?
A, spadam!
Co ty? Oh my god, are you fucking rich man?
A ty mnie widziałeś?
Co?
A ty mnie widziałeś?
Tak, jesteś pode mną, ciutmenie.
Ja prowadzę tym razem.
E, teraz ja nie prowadzę.
Ja. Ty, ty wtedy. Ja teraz.
Dobra. Jak chcesz.
Ja tu.
Jak wystartujesz... Dobra, to ty teraz prowadzisz.
To dalej czekam za tobą.
No to poczekaj, poczekaj się, tylko muszę ci załatwić coś czołgiem, to poczekaj chwilę.
Jak chcesz mnie rozwalić, to mnie nie rozwalisz.
Nie wysta-, nie rozwalę cię.
Idziesz?
Zaraz, czekaj.
No mówię, że mnie nie rozwali.
Kurde. Fuck you.
Mam ciągle sto dziewięćdziesiąt. Idziesz? No dobra, to bez siebie leci.
Czekaj, stój!
Bomba.
Fuck! Jaka ciota.
Bomba. Nie! Uciekamy, uciekamy.
Cześć. Nara. Uciekam, nie, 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 nie znam cię.
Jesteś frajerem.
Nawzajem. A, a ja, a ja Delix. O, to ci powiem. Teraz ja prowadzę cioto.
Bye, bye. Nie!
O, dostałem punkty za to.
A ja wypadłem.
I to ma, i to dobre. Na serio wypadłeś? To ci tylko kłamiesz? Chyba kłamie. No mówiłem, że kłamie.
Ja z sobą nie gram.
Czemu?
No to nie, no to nie, ty musisz zawsze prowadzić. Ty nie umiesz grać.
Ja lubię prowadzić. Ja jestem perfekcyjny kierowca, ja umiem prowadzić.
Każdy lubi. Bo ty nie umiesz pójść prowadzić.
Wiesz, co ci powiem? Wiesz, co ci powiem, Kuba?
O, o.
Ja ci nagrywam dalej.
No to tak?
A to
Lecę bez ciebie.
Kurde, przeskoczył na kierownicę, myślałem, że nie przeskoczy. Fuck you.
Mam samolot.
No i mnie to nie obchodzi, bo masz wrogi samolot.
Nie! Głupi samolot.
Matko, dobra, cześć, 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 na razie, pa, do widzenia.
Dalej.